Andrzej Buchowski, zapraszam na magazyn reporterów Jedynki Celownik. Dzień dobry. A właściwie buongiorno, bo dziś w naszym programie historia jak z włoskiego kryminału. A zaczęła się tak banalnie. Do reporterów Celownika przyszedł list, a w nim historia, w którą aż trudno uwierzyć.
Lasciatemi cantare.
Jej trop zawiódł nas do Białej Podlaskiej. Tu w pewne słoneczne popołudnie pojawił się przystojny, czarujący Włoch, Jordano T.
Sono un italiano.
Centralne miejsce w Białej Podlaskiej, tak zwany Plac Wolności. Tutaj pan Jordano planował, prawdopodobnie planował urządzić swój koncert. Miał lądować helikopterem. Na tym placu miały występować osoby, znane osoby, Mroczek, aktor serialu M jak Miłość, Edyta Herbuś oraz gwiazdy, miała być iluminacja sztucznych ogni.
Ambitne plany Włocha zrobiły w Białej Podlaskiej duże wrażenie. Jordano T. bez trudu znalazł osoby, które zaangażowały się także finansowo w przygotowanie wielkiego projektu. Pomógł mu niewątpliwie osobisty urok i włoski akcent.
On mówił, że on jest znany, że on śpiewał z Zucchero. Ja się zajęłam tym, żeby na przykład rozesłać płytki po różnych rozgłośniach radiowych. Starałam się również załatwić mu jakiś program telewizyjny.
Jordano stawał się lokalną gwiazdą. Z wrodzonym wdziękiem roztaczał swoje wizje, rozpalając wyobraźnię mieszkańców miasta, w którym na co dzień niewiele się dzieje. Mimo iż pojawiły się wokół niego wątpliwości, Włoch szybko rozwijał swoją działalność.
Ogłoszenie było, że przyjmie sekretarkę i dyrektora do pracy. Zaczęłam ludzi pytać, czy ktoś zna tego człowieka i bardzo dużo informacji się dowiedziałam o nim, że jest oszust i tak dalej, żebym nawet nie próbowała pracować tam. On wszystko wytłumaczył, powiedział, że to nieprawda, że to są plotki, że on jest normalny człowiek i żebym spróbowała jednak. No i zaryzykowałam.
Sono un italiano.
Jordano przekładał wielokrotnie koncert, kiedy się pojawiły kwestie finansowe, cedował je na swojego menadżera. Menadżer, podejrzewając, że może coś wyjść z tego nie tak, chciał, aby Jordano wszedł w projekt ze swoimi pieniędzmi i wtedy Jordano po prostu zniknął na pewien czas.
W Białej Podlaskiej wybuchła afera. Włoch zniknął, a telewizyjny program z jego udziałem spadł z anteny.
Na szczęście było to tylko nagranie, nie było to na żywo, a nagranie zostało wycięte, ponieważ pani producent stwierdziła, że ten pan się nie nadaje, absolutnie nie ma synchronu i w żadnym wypadku nie można go pokazać na wizji. Nie sądzę, żeby to był uczciwy człowiek, bo w ciągu ostatniego roku, od czasu jak go już nie spotykałam, dostawałam mnóstwo różnych telefonów, głównie z Białej Podlaskiej, od kobiet też przeważnie, które, no nie wiem skąd miały mój telefon, ale podejrzewam, że ten pan posługiwał się moją wizytówką i skarżyły mi się, że jest im winien pieniądze. Dostawałam również telefony z różnych hoteli. On po prostu mieszkał, wyjeżdżał i nie zapłacił.
Sono un italiano.
Chcielibyśmy zapytać o Jordano. On podobno tutaj nocował.
Tak, no był. Nie uregulował nam należności za nocleg. Oj, to było z tydzień, jak nie więcej. Z 2 tygodnie już to trwało.
Szybko okazało się, że więcej osób straciło przez Włocha głowę i pieniądze. Na internetowych forach pojawiły się opisy jego działalności i ostrzeżenia. Ci, którzy zainwestowali w wizje roztaczane przez Jordano T., swoich pieniędzy raczej nie odzyskają.
Jest niewypłacalny, ponieważ tutaj no, też się u nas zdarzyła taka sytuacja, gdzie pomogłam mu w wypożyczeniu samochodu. Swoją kartą kredytową poświadczył to wynajęcie współpracujący z nami pan. On jemu zapłacił oczywiście za tą dobę, natychmiast na poczekaniu wszystko wypłacił, ale później po miesiącu okazało się, że z konta temu naszemu panu ściągnięto kwotę 3200 zł, czyli że samochód został oddany nie następnego dnia, tylko dopiero po tygodniu.
Jordano T. trafił w końcu na pierwsze strony gazet, choć pewnie nie w takim kontekście, jakby sobie tego życzył.
Słyszałam, że coś narozrabiał w przeszłości i był w więzieniu, ale to tylko tyle wiem. No i to, że do Włoch nie może wrócić, też mi to mówił, że nie może wrócić.
Skontaktowałem się z Jordano, przedstawiając mu wypowiedzi innych osób, aby mógł się do nich ustosunkować. Gdy na początku sądził, że piszę artykuł, gdzie będę opisywał jego sukcesy osobiste, nasza komunikacja przebiegała w bardzo przyjazny sposób. Natomiast gdy zorientował się, że prowadzę śledztwo dziennikarskie, praktycznie zaniemówił w języku polskim.
My też próbowaliśmy skontaktować się z Włochem.
5, 3, 9. At the tone, record your message. To end, just hang up.
W tym miejscu mieściło się biuro Jordano. Włoch sądził, że będą do niego dobijać się fani, zamiast fanów obecnie do drzwi biura dobijają się wierzyciele.
W Białej Podlaskiej zamiast atmosfery włoskiego Sanremo zapanował klimat sycylijskiego Palermo. Zapachniało vendettą.
Teraz mam problemy. Na przykład takie pogróżki telefoniczne.
Czy ktoś dzwoni i co mówi?
To mówi, że żebym nie pracowała, żebym przestała się zadawać z nim, bo inaczej.
Czyli to nie są pogróżki od niego.
No ja mam nadzieję, że nie od niego, bo on podobno dostawał też również te pogróżki. I też się bał pójść do domu i tak dalej, bo tam ludzie siedzieli w samochodzie i czekali na niego przed domem. Także no nie wiem, jaka prawda, bo to jest takie bardzo zagmatwane.
Pan T. złożył również doniesienie do prokuratury o tym, że kierowane są do niego drogą SMS-ową groźby. Podjęliśmy w tej sprawie również postępowanie sprawdzające, jednak pod wskazanym przez niego adresem nikt nie przebywa, nie przebywa też nikt pod adresem zajmowanej przez niego firmy.
Policja sprawdzała także, czy Włoch popełnił jakieś przestępstwo i doszła do zaskakujących wniosków.
Na chwilę obecną nie stwierdziliśmy, aby pan T. dopuścił się popełnienia jakiegokolwiek przestępstwa.
Lasciatemi cantare, sono un italiano.
Jordano T. zachowuje się jak prawdziwy Europejczyk. Uwodzi i czaruje po włosku, ulatnia się po angielsku, przed wierzycielami udaje Greka, a skargi na niego można pisać na Berdyczów. Ot rzeczywistość niewielkich polskich miasteczek. Na dziś to wszystko. Życzę Państwu miłego i spokojnego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek, jak zwykle po Teleexpressie.